Twoje podejście do zdrowej diety ketogenicznej, czym ona powinna się objawiać, jaką powinna mieć charakterystykę? Takie podstawy, może nie będę cię ograniczał do 10 punktów, ale po prostu co musi być w tej diecie ketogenicznej, jak musi by wyglądać, żeby była zdrowa?
Chcesz totalnie prostą odpowiedź? Taką, którą nasi słuchacze będą mogli sobie bez problemu zwizualizować, zweryfikować?
Możemy polecieć w dwóch kierunkach. Najpierw taką prostą, a potem coś trudniejszego, jeżeli chcesz.
Dobra. Wystarczy, że wpiszecie sobie w Google dieta śródziemnomorska, zasady, wytyczne, cokolwiek takiego. Zobaczycie milion różnych stron, które będą wam proponować tabelki, jak taką dietę śródziemnomorską się komponuje. Bierzecie to i zamieniacie obecność zbóż i tego typu rzeczy na większą zawartość oliwy, a obecność owoców jak leci zamieniacie na jagodowce. I w zasadzie tyle.
O, to mi się naprawdę podoba.
Tyle ze skomplikowania.
<laughs>
Czyli i teraz no takie praktyczne przykłady, no to wiesz, to tu jest dużo ryb w takiej diecie. Jest całkiem sporo nabiału, takiego dobrej jakości po prostu w porządku nabiału. Jest dużo mięsa bardziej białego, ale czerwonego również. Nie jest to stricte w tym momencie dieta śródziemnomorska, tylko oparta o model diety śródziemnomorskiej, żeby też mi tutaj purysta jakiś nie zarzucił, że to już nie jest Dawid dieta śródziemnomorska. Bo to jest wyjście z tego modelu diety śródziemnomorskiej, to jest bazowanie na tym modelu. Jest dużo niskowęglowodanowych warzyw. Najbardziej proste, jakie można w sklepie dostać, to już są umyte, gotowe miksy sałat, tyle w temacie. Nie trzeba tutaj, wiesz, nie wiadomo jak się tam bardzo nad tym zastanawiać. Z owoców masz borówki, maliny. Generalnie im ciemniejsze, tym więcej polifenoli, na ile mi wiadomo, i to jest jak najbardziej w porządku. Jest trochę orzechów dobrej jakości. Z tłuszczów dolanych jest głównie oliwa i MCT. Nie sądzę, by było to jakoś turbo bardzo skomplikowane, przynajmniej w teorii, ale w praktyce też nie. Naprawdę ja jako taki typowy kuchenny troll, który nie ma ochoty, nie wiadomo jak tutaj, wiesz, kombinować w kuchni, bardzo sobie ceni właśnie tą dietę za jej prostotę.
Czy można przesadzić z tłuszczami nienasyconymi i w ogóle wyeliminować nasycone i czy to może być w jakiś sposób szkodliwe?
Przesadzić można ze wszystkim, natomiast czy można wyeliminować tłuszcze nasycone? Chyba nie. W normalnych życiowych warunkach się chyba tego nie da zrobić. To by musiała być chyba jakaś eksperymentalna dieta eliminacyjna. Normalnie się nie da tego zrobić. Natomiast nie wiem, czy dobrze odczytuję to, do czego pijesz, ale chciałbym bardzo mocno tu rozgraniczyć, że ja mówiąc o tłuszczach nienasyconych, nie mam na myśli tego, że sobie kujawski polewam do każdej sałatki na diecie śródziemnomorskiej KETO.
Nie, bardziej też myślę o tym, czy... Bo dużo mówisz tutaj, że w większości w zasadzie w złych podejściach jest to, że jest nadmiar tych nasyconych, a czy może być sytuacja, że będzie ich niedobór? Czy to jest możliwe?
Ciężko mi sobie coś takiego wyobrazić, Przemek, z dwóch powodów. Po pierwsze, nie ma nasyconego kwasu tłuszczowego, który jest dla nas niezbędny. Po prostu nie ma niezbędnych nasyconych kwasów tłuszczowych, nie ma czegoś takiego, nie ma takiego pojęcia w odżywianiu. Natomiast druga sprawa jest taka, że no nawet na diecie śródziemnomorskiej masz długie nasycone kwasy tłuszczowe. W oliwie masz długie nasycone kwasy tłuszczowe. W rybach masz długie nasycone kwasy tłuszczowe. To nie jest kwestia tego, że one są złe, to nie jest kwestia tego, że one są toksyczne, tylko jest kwestia tego, o jakie ilości tutaj się rozchodzi i jak dana osoba na to wszystko odpowiada. Wiesz, oliwa dobrej jakości ma w rejonach 70 gramów jednonienasyconych. Czasami smalec może mieć w rejonach 50, 48, 52, 53 jednonienasyconych. Bardzo różnie. Ja tu bardzo w tym momencie to upraszczam, ale upraszczam to po to, by pokazać, że czasami ta różnica 20% albo 20 gramów na 100 gramów takiego produktu, podmiana tego, co jest głównym tłuszczem, czy jest to smalec, czy oliwa, te 20 gramów średnio różnicy potrafi zrobić diametralną różnicę, jeżeli chodzi o lipidogram albo jeżeli chodzi o poprawę skóry. Tu o to się rozchodzi. Tu się nie rozchodzi o to, że jest zakaz jedzenia smalcu, albo nakaz jedzenia oliwy, albo zakaz jedzenia oliwy. Nie?
Okej, rozumiem.
Ja to też w niektórych swoich kursach tłumaczę jako tak zwany food pattern, wzorzec żywieniowy, czyli możesz ustawić wzorzec żywieniowy taki bardziej kierunek ten lub bardziej taki kierunek ten, ale to nie oznacza, że to jest zero-jedynkowe, wiesz, nakazywanie i zakazywanie. Taka bardziej ogólna tendencja, ogólny kierunek, czy jedziesz bardziej na Gdańsk, czy bardziej na Zakopanem.
Mhm. Jasne. Też często w tej branży keto, znowu powiem branża keto, bardziej branża dietetyczna i z rozróżnieniem na keto, często tutaj mówi się o antyodżywczych własnościach różnego rodzaju warzyw. Czy twoim zdaniem przeciętny obywatel chcący zadbać o zdrowie powinien w ogóle zastanawiać się nad takimi kwestiami, czy może jest to mniej ważne?
To był tylko przedsmak, a cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki.
Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym Homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!